Cześć moi mili! Prawdopodobnie już to będzie ostatni part naszej przygody z Simonem w Super Castlevania 4. Tak. Podzielę to na dwa party. No. A teraz pokażę wam pewien trik, który bardzo wam się przyda, jeżeli będziecie grać w tą grę. Już pewnie go co niektórzy znają. Oczywiście jest dużo więcej tych takich trików w grze. No, ale ja o nich nie wiedziałem, albo po prostu nie chciałem ich używać. Ale teraz wam pokażę coś, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przydatne do walki z Drakulą. Patrzcie. Jej! Super! Deszcz power-upów na nas się sypie. Fajnie, nie? Siu. Dobra, teraz sobie zapiszę, bo dokładnie już nie pamiętam, gdzie muszę stać. Aby... Tak, wiedziałem. Czekajcie, aha, tu. I... Pięknie. No, dobrze. Właź na górę, Simon. Nie wiem jak wam, ale mnie bardzo się podoba teraz tutaj muzyka. Nie mówię już ogólnie o całym soundtracku, który i tak jest świetny, ale ta właśnie nuta, która teraz leci, podkreśla klimat. A zaraz po co to zbieram? Dobra, zacznijmy walkę z hrabią Dracula. Nie będę za dużo mówił. Przynajmniej nie teraz. Okej, walka! Można go bardzo łatwo załatwić, jeśli tylko mamy na niego taktykę. Taką, jakiej na przykład ja używam. Tak. A, kurde, błąd popełniłem. Trudno. No dawaj. A, nienawidzę tego. Szybko. Kurde. Tak, podczas tej walki w ogóle nie sejwuję. Gram od tak, na ślepo. Liczę, że wygram. Okej, chodźcie płomyczki. Ti di di di.
Aha. Nie, nie kuleczka, błagam. A, dobra, udało się ją trafić. O kurde, słuchajcie, zaczyna się. O tak, teraz się wkurzył, dobra. Chcę... Wow, motherfucker, nie no, to, nie no. Ej, a tak w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale ja się pomyliłem na początku, bo Dracula w ogóle nie wyglądał jak Bela Lugosi. No, prędzej jak Christopher Lee. Ale teraz to on nikogo nie przypomina. Dobra. Żeby podkreślić klimat walki, będę używał tylko mojego Vampire Killera. <laughs> Walczmy na pięści, chamie. Din, din. Bardzo mi się podoba pomysł, aby dać właśnie Simon's Theme na końcu. Świetny po prostu pomysł, świetny. Moja ukochana muzyczka. Ti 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 tu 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 tu. Auć. Tak, Dracula jest prawdziwym wampirem. On nie błyszczy się w świetle księżyca, bądź też słońca, znaczy tfu. Kurczę, 5 minut i Dracula pokonany. A śmierć? Męczyłem się nad nim chyba z 15 minut. Nie no, 13 chyba. Dobra. Zakończenie. Simon jest już uradowany, bo pokonał Drakulę. Po raz kolejny. Tak. Oczywiście nie minęło 100 lat od jego ostatniej walki z Drakulą. Chociaż właściwie nie wiem, bo to już tak popierdzielili Konami. Ten jak to? Linię czasową tą całą, że po prostu no ciężko załapać, o co tam chodzi.